I ruszamy z tym dniem. GM, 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 czyli w slangu Web3, good morning, dzień dobry ze słonecznej Warszawy. 6.09, czyli dzień premiery BFC VIP NFT, dostępu VIP-owskiego do BFC. Natomiast to, co się wydarzyło wczoraj, jest szokujące. Ruszyła przedsprzedaż i sprzedało się naprawdę bardzo, sprzedała się bardzo duża ilość dostępów. Nie sprawdzałem jeszcze dzisiaj, komputer dopiero odpalam. Nie sprawdzałem, jaki jest status na ten moment. Nie wiem, być może jest bardzo mała szansa na to, ale może się sprzedało wszystko i w ogóle dzisiejszy live nie będzie miał sensu, bo po prostu nikt nic już nie będzie mógł kupić, tylko się dowiedzieć. Zaraz sprawdzę i dam wam znać, czy jeszcze coś zostało. I uwaga, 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 uwaga. 1282 jeszcze są dostępne, jeszcze się sprzedaż nie zaczęła, słuchajcie, to jest tylko przedsprzedaż dla founderów. Natomiast nie ma limitu. Przypominam, było 2,5 tysiąca. Szok. Okej, dobra, więc na początek dodaję event na StreamYardzie, czyli live na tą grupę na Facebooku. No ale najpierw muszę StreamYarda sobie odzyskać, bo robię live'a, a potem sobie zawieszam subskrypcję, a potem jak potrzebuję, no to sobie robię. O kurde, nie chcę rocznego planu, tylko miesięczny. Robię sobie po prostu odświeżenie tego planu. Więc zaraz będę zakładał event na mojej grupie na Facebooku. O, tutaj się ten event pojawi. Swoją drogą pojawił się kolejny odcinek vloga, czyli wczorajszy vlog. Okej, wydarzenie się już zaraz dodaje, ale nie mam jeszcze grafiki, więc czekam na grafikę, którą przygotowuje mi Grzesiek. Natomiast jestem teraz w systemie mailowym i będę wysyłał mailing z przypomnieniem, że dzisiaj jest live. Chociaż w sumie poczekam może na tego linka konkretnego, żeby mieć link już do live'a. Więc najpierw dodam live'a, a potem będę wysyłał mailing. Przeglądam sobie właśnie LinkedIna i tutaj patrzę. Sebastian Strzałkowski wrzuca swojego badge'a z Blockchain Alliance. Speaker, Board Founders Club. Brawo, brawo. Nasi są wszędzie. Siła. Mailing puszczony. Dziś o 20 spotykamy się online. Już taki bardzo krótki mail z linkiem po prostu do tego spotkania, do grupy. Poszedł. Tutaj na żywo możemy patrzeć, kto otwiera maila. Już na razie 116 osób już otworzyło maila, także no ciekawie, ciekawie. Ach, będzie event. I na ten moment godzina 13:05, 6.09, przed oficjalną sprzedażą zostało tylko 1249 dostępów, 2,5 tysiąca. Także <laughs> mniej niż połowa, jeżeli dobrze liczę. Idzie, idzie, nieźle. A tak zdradzę wam jeszcze, że rzutem na taśmę wszedłem do pewnej działalności, spółki, można powiedzieć, Związanej z NFT. Właśnie dzisiaj rzutem na taśmę, nie będę na razie zdradzał szczegółów. BFC. Nie jest to związane z BFC. No będzie ciekawie, będzie ciekawie. Bardzo innowacyjne rzeczy. Chyba nikt tego w Polsce jeszcze nie robi, co chłopaki tam działają. Bardzo jestem ciekaw, jak to wyjdzie i jakie różne możliwości się otwierają, kiedy jesteśmy w różnych społecznościach, znamy różnych ludzi i sobie gadamy, wykombinujemy i jest tam dużo innowatorów i próbują popchnąć ten świat troszeczkę do przodu. Wychodzą naprawdę bardzo ciekawe inicjatywy. To też jest moja motywacja w Bored Founders Clubie, żeby pchać ten świat do przodu i budować naprawdę jakieś takie niesamowite, niespotykane rzeczy. Już samo to, ten dostęp po NFT do społeczności nie jest jakieś specjalnie popularne. W Polsce jest dosłownie może kilka takich społeczności. Także innowatorzy, innowatorzy. A teraz czas się przewietrzyć, przejść podcaścik, odświeżyć głowę, a potem siadamy do prezentacji wreszcie <laughs> na wieczór, bo czas zacząć robić. Natomiast prezentacja nie jest skomplikowana. Będzie dużo rzeczy, ale nie są one skomplikowane, żeby je dodać, po prostu muszę wypluć to, co mam w głowie na PowerPointa i widzimy się o 20, a ja jeszcze pokażę Ci trochę właśnie szczegółów z mojej prezentacji. A co to tu przyszło, moi drodzy? Co to tu przyszło? Ważne rzeczy w świecie krypto, ledgerki. I pracuję właśnie nad prezentacją BFC VIP 6.9. Nasza piękna karta VIP-owska. Troszkę o mnie, parę słów, agenda. I zaczynamy. Prosta prezentacja. Będę opisywał, co się udało zbudować w BFC, czym w ogóle jest BFC. Zrobimy premierę właśnie tych VIP-ów. Będzie konkurs i powiem o nowych produktach, ogłoszeniach, premierach i potem będzie Q&A. Okej, mamy preskę gotową, piękna prezentacja. O, tutaj z fiesty fotki wyciągnąłem z imprezy, informacje o konferencji, o tym, co zrobiliśmy. No, zrobiliśmy tonę, tonę rzeczy, po prostu meetupy lokalne z BFC się odbywały w różnych miastach, koszulki, na konferencjach występowaliśmy, no w ogóle firma powstała jedna już w BFC, tysiące wiadomości na Discordzie, media zbudowaliśmy na światowym poziomie newsletter, Zniżki, oferty, współpracę, w ogóle. I aktualnie w tym momencie Founders NFT, czyli to pierwsza kolekcja najwyższego poziomu, jest za 0,9 Ethera, czyli za jakieś 7100. Można kupić, po prostu wejść i kupić za tą cenę. Nikt nie chce sprzedać za 0,4, bo jest oferta za 0,4, czyli jakieś tam 3000 coś. Nikt nie chce za tyle się sprzedać. <laughs> Także to chyba dobry znak. No i otwieramy dostęp VIP i tutaj wszystko. Też o mailingerze trochę powiem. Powiem, że będzie na przykład dostęp przez NFT, jako jedna z pierwszych narzędzi w ogóle w Polsce. Na świecie też małe narzędzie jest, które oferuje dostępy do produktów za NFT. I kursy online wprowadzamy, pełną obsługę kursów online w mailingerze. I w ogóle masę, masę nowych programów, ale nie, to nie pokazuję, nie pokazuję. To tajne, tajne, trzeba być na live. Dobra. I tak, strona gotowa. Strona gotowa. Da, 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 da. Jest bardzo prosta, generalnie jest tylko link w zasadzie. Można sobie kliknąć i sprawdzić, ile sztuk zostało. Na ten moment mamy 1216 w magazynie na 2500, czyli dużo już się sprzedało. <laughs> Zobaczymy, co będzie po live'ie. Także to już koniec dzisiejszego vloga. No niesamowite rzeczy się dzieją, naprawdę tyle dostępów się udało sprzedać już. Zobaczymy, jaka będzie energia na live'ie, ile będzie ludzi. Mam nadzieję, że dużo i że będą zajarani tym, co robimy, bo naprawdę robimy projekt. To jest projekt mojego życia, to jest projekt mojego życia póki co. Dlatego też agreguję wszystko inne, co robię razem do tego projektu. Dzięki, mam nadzieję, że się widzimy w BFC. Jeżeli nie jesteś founderem, to zapraszam jako VIP. To jest ten moment, to jest ten moment. Może jeszcze coś jest. Zapraszam, do zobaczenia w kolejnym odcinku.